Kto chce jeździć na nartach, ręka w górę. Chodźcie za mną. Idziemy jak kaczki. Możecie kwakać. Dobrze.
Man, it's our first day ever for the whole group to ski.
Będziemy jeździć na nartach pierwszy raz. Uczymy się podstaw.
We know the kids gotta do the same.
Dzieciaki też. Moje narty. Jak je zdejmiemy? Naciśnij. Dobrze.
Hopefully we all get the hang of it, no one gets hurt.
Oby nikomu nic się nie stało.
Yes, or nobody breaks anything.
Ani nie miał kontuzji.
Yeah.
Jak się jeździ na nartach? Pokażę wam. Poślizgasz się? Nie mogę chodzić. Niewiele brakuje. Zjedziesz na dół? Nie? Brawo! Zdjęłaś narty. Pójdziemy na dużą górę? Na dużą? Jeszcze nie. Chcę do mamy. Dobrze.
And I'm just gonna step into my
Narty na wewnętrznej krawędzi.
gonna be easiest like that.
Zjeżdżamy pługiem. Ustawmy narty w stronę niebieskiego płotu. Jak ona tu przyszła? Hazel, co robisz? Co się stało? Zimno ci?
What's wrong, Hazel? Are you cold?
Gorąco.
You're hot?
Zbyt gorąco.
Too hot. You're too hot. Why are you crying?
Dlaczego płaczesz?
What's wrong with you now?
Co z tobą?
With the quints, whenever one of the girls sees one of them doing something, they all just pile on.
Kiedy jedna coś zrobi, inne papugują. Jeszcze raz? Chcę zjechać z dużej góry. Musimy zaczekać. Nie mogę. Co jest, Riley? Chcę zjechać z góry, bo jestem najlepszą narciarką. Chcę iść tam.
I have to go over there with all your sisters.
Musisz iść z siostrami.
Yes. Oh my God.
Nie chcę. Boże.
And we're like, oh no, this is gonna be the end of the day for them.
To koniec dnia dla nich,
Which, yeah,
Which means the end of the day for us,
więc i dla nas.
for us, yeah, yeah.
really, if we want to ski.